Gościem Boxing News trener Robert Złotkowski. Witaj, Robert.
Witam.
Jesteś dzisiaj tutaj z Rafałem Jackiewiczem, który trenuje do walki z Marcinem Parchetą. Powiedz, jak w ogóle ocenisz dyspozycję aktualną Rafała? No dzisiaj trochę pokazaliście tutaj samą stójkę, nie było tych ani kopnięć, ani parteru. Jak to wygląda twoim okiem?
No tak jak powiedziałeś, to był trening pokazowy, także chcieliśmy pokazać to, w czym Rafał czuje się najlepiej. Rafał kopie, robi cały parter, także będzie w dobrej dyspozycji.
Ale ty rozumiem, że zajmujesz się tylko treningiem boksu, tak? Stójka, no, nogi i parter to już w klubie z Piotrem Jeleniewskim, zgadza się?
Tak jest, jak najbardziej, tak jak powiedziałeś. Rafał trenuje z Piotrkiem, z Pawłem w klubie WCA, także tam się kulają, kopią i ja tylko pomagam mentalnie i tam pomagam troszeczkę przy stójce.
A kto będzie stał w narożniku Rafała? Czy ty się w nim znajdziesz, czy raczej Piotr Jeleniewski tylko?
Będę z Rafałem również razem z Piotrkiem i Pawłem w narożniku u Rafała.
A jak ocenisz jego aktualną formę?
Rafał nigdy nie jest w kiepskiej formie, zawsze stara się podtrzymywać tą formę i być dobrze, w dobrej dyspozycji. Tak naprawdę niedawno przetoczył walkę bokserską, czyli cały czas kontynuuje tą dobrą formę i mam nadzieję, że dobrą pasę również.
A czy wybór Marcina Parchety nie jest to za trudny zawodnik na debiut w KSW, bo wydaje się naprawdę być solidnym rywalem?
Jest to bardzo dobry zawodnik, mocno kopiący. Rafał będzie miał ciężką przeprawę, ale jest wojownikiem i miejmy nadzieję, że wiemy to, że da dobrą walkę.
Ale myślisz, że ten pojedynek będzie się toczył w stójce, czy raczej jak się spotykają dwaj zawodnicy stójkowi, to często przeradza się to do parteru, bo każdy chciałby tam czymś zaskoczyć, bo liczy, że rywal będzie miał w tym aspekcie słabości.
No tak jest, tak jak powiedziałeś, że jeśli jest dwóch stójkowiczy, zawsze kończy się w parterze. No zobaczymy, no walka, będą tworzyć swoją własną walkę, także czy to będzie w parterze, czy to będzie w stójce, Rafał jest przygotowany, mam nadzieję, że da dobrą walkę, z wygraną walkę.
Tak naprawdę uciekła wam szansa, żeby Rafał został mistrzem świata w boksie. Federacja IBO, no piąta z kolei, można tak powiedzieć, no ale ta szansa niestety uciekła. Przygotowywaliście się, walka była przekładana. No chyba duża szkoda, bo rywal był naprawdę w zasięgu Rafała i można było fajnie zwieńczyć tą karierę.
No żałujemy bardzo, no ale nie ma co płakać już nad rozlanym mlekiem, to już jest przeszłość, teraz ma inne wyzwania Rafał. Przepracowaliśmy bardzo ciężko ten okres, no ale wyszło jak wyszło.
Jeszcze, żeby na chwilkę przy boksie zostać, gdzieś tam się pojawiła też propozycja walki o Mistrzostwa Europy. Jak ty się w ogóle zapatrujesz w to, czy dobre to będzie, bo wiadomo, Rafał zacznie już przygodę z MMA i zaraz znowu będzie trening bokserski i tak dalej, nie będzie się skupił ani na jednym, ani na drugim, tak na dobrą sprawę. Czy to jest łapać dwie srogi za ogon, czy to będzie po prostu dobry pomysł?
To trzeba by zapytać Rafała, tak? No ja będę przy Rafale, pomagał mu, wspierał go cały czas i pomagał mu w przygotowaniach, ale tak jak mówię, no, czy Rafał podejmie sam decyzję, bo to jest jego życie i to jest jego walka.
W ogóle gdzie ty widzisz Rafała w KSW, do czego może dojść? Czy to będą takie pojedynki, żeby uatrakcyjnić galę, czy raczej może osiągnąć coś więcej, mimo swojego zaawansowanego wieku?
Tak naprawdę wszystko zobaczymy po pierwszej walce. Jak się poczuje, jak on będzie się czuł w klatce, klatka to nie ring, jak się będzie poruszał i on to oceni, czy tak naprawdę będzie chciał być dalej w tej klatce, czy powróci do ringu.
Drugi twój zawodnik z MMA, Antek Chmielewski, co tak właściwie z Antkiem, bo na razie walk na horyzoncie nie ma, ostatnio niestety porażka, chyba głównie z przyczyn kondycyjnych. Kiedy Antek jakieś ma starty, jeżeli możesz zdradzić?
Na razie jest na urlopie, wypoczywa, z tego co wiem, to na horyzoncie jest walka, już tam w PLMA. Także coś tam się kroi, wróci z urlopu, będziemy rozmawiać, będziemy trenować i przygotować się do następnej gali.
8 listopada Polsat Boxing Night, walka Szpilka Adamek i kilka innych pojedynków, ale powiedz, jak ty widzisz ten pojedynek wieczoru, tak? Jak typujesz?
Miałem przyjemność trenować z Tomkiem Adamkiem, jesteśmy kolegami, także mam nadzieję, że wygra i dadzą dobre show.
Ale co będzie przewagą Tomka w tej walce?
Na pewno doświadczenie.
Dzięki.
Dziękuję.